Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku CSGO Skinsa, gdzie dzisiaj katujemy tylko i wyłącznie jedną skrzynkę na bitwie. Jest to dokładnie pull case'ik i już tutaj tworzę pierwszą bitewkę, nawet możemy włożyć chyba 10 skrzyneczek tak na dobry początek, na dobrą rozgrzeweczkę, na rozkręcenie odcinka. Ale przed tym, zanim ktoś standardowo dobije, macie do wygrania takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwonić, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie mnie wesprzeć, możecie w tym miejscu pisać mój kod adiksoon przez 2, gdzie dostajecie 2 zł i 10 groszy oraz 10% więcej do depozytu przy wpłacie. Dodatkowo cały czas macie do wygrania tutaj, jeśli wpłacacie z moim kodzikiem takiego oto skinka, emeczka, minimalna wpłata 15 zł. Im większa wpłata, tym większe szanse macie, że po prostu wam go wylosuję. A my rozpocznijmy pierwszą batalię, przywołujemy sobie bota Rosso i zobaczymy, jak nam dzisiaj bitwy tutaj pójdą. No jest to skrzyneczka z bardzo dużym potencjałem, lecą tu drogie skiny. Jeśli oglądacie moje odcinki, to wiecie, że potrafi ona zarzucić takim skinem, że każdy może być w szoku, ale niestety no ma też takie skiny, jakie teraz widzicie na ekranie, które <laughs> też bardzo często tutaj z niej wypadają. Ja pierdzielę, niech tu coś wypadnie, ty. Niech tu coś wypadnie, bo na jać, ale widzę tutaj pierwsza bitwa jest konkretna, nie? Pierwsza bitwa jest konkretna. Czy tutaj coś na tym odcinku, mam nadzieję, że coś wypadnie na pewno, ale czy w tej bitwie cokolwiek wypadnie? Jest pierwszy skin za 577 zł. Ja pierdzielę, nic mi nie leci. Ty, dosłownie nic mi nie leci. Zaraz wam... Oho, oho. No i właśnie. No i właśnie. Nic mi nie wyleciało. Ja pierdzielę. Patrzcie to, coś wam pokażę. Wy to widzicie? Jaką ja mam pasę przegranych bitew? To jest niepojęte. Lecimy po raz drugi. Lecimy po raz drugi, nie poddaję się. Losowy bot, bot isamu tutaj dobił i zobaczymy, jak będzie to teraz wyglądało. 10 skrzyń, dawaj, dawaj. I zaczynamy oczywiście od skina za 22 zł. Co tu się dzieje? Gdzie jest moje szczęście, ty? Przecież to jest niepojęte, no. Od paru dni to jest po prostu niepojęte, co to się po prostu wyprawia. Nic nie trafiam. Patrzcie to. Ty, no ja nie wiem, jak ja teraz nie dostanę powyżej skina 200 zł przynajmniej, to ja to po prostu no nie mam pytań, no co tu się dzieje, no. 5 skrzyń do końca.
Zaraz mi szlak trafi, nie? To jest grane, ty, co? Pierwszy skin, nie wierzę. 200 zł, nie wierzę. Nie wierzę, co widzę. Nie wierzę, co widzę. 200 zł skin. No i wylądował. I szybkie zerowanko, 1800 zł. Nie wierzę. O Boże. Adiksoon, Adiksoon. No i ostatnia bitwa. Długi, szybki dzisiaj odcineczek. To jest po prostu niesamowite. Chyba pobijamy rekord przegranych bitew pod rząd, nie? Jest dobrze, jest dobrze. 20 zł skin. Oczywiście lecimy. Forma jest tutaj trzymana. Jest! Kolejny dobry 10 zł. Coraz lepiej. Coraz tutaj lepiej widzę. Oho, wulkan. O nie wierzę, o nie wierzę ty, nie wierzę. A, dobra, jednak przegraliśmy. Całe szczęście, bo już myślałem, że bym tą bitwę wygrał, ale wszystko wróciło do normy. Jest dobrze. Mam nadzieję, że będzie czekać. Tutaj gdzie ja wchodzę. Moje bitwy. Pięknie, pięknie jest naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 bitew przegranych pod rząd. Lecimy dalej. To jako, że ten odcinek jest bardzo, <laughs> bardzo krótki przez to, co się wydarzyło, spróbuję jeszcze zrobić challenge. Challenge od 100 zł do kosy. Zobaczymy, czy mi się to uda. Mamy ile tutaj dokładnie? 122 zł. No i tak na samym początku pójdę w jakąś tanią skrzyneczkę. Otworzymy sobie takie 3 ultra case'y. Zobaczymy, no dawno takich tanich skrzynek nie otwierałem. I powiem wam, że też nie jestem dobry. No 2 złote i 10 groszy. Uciekam. Lecimy tu, spróbujmy. 3 otworzyć Rust case'y. Może tutaj coś ciekawego zarzuci. Same fioletowe. Więc może nie będzie najgorzej. No jednak minusik tutaj się wkradł, ale jeszcze raz Rust case'a. Teraz będzie chyba dobrze. Teraz chyba będzie bardzo dobrze. Będzie zwrot? Mamy. Mamy zwrocik, ale niestety idziemy w tą złą stronę. Nie wiem, spróbuję bitwę, nie? Spróbuję bitwę na jednoprocentówką i takie tutaj 5 włożę, bo jak wyleci nam taki Cyreksik, no to myślę, że no zdecydowanie bardzo nam ułatwi to tutaj sprawę. Chociaż bijemy rekord w przegrywaniu bitew, więc obyśmy ją przegrali. Zobaczymy, 30 zł. No. Jest dobrze, jest dobrze. Zapowiada się naprawdę wyśmienicie. Tam chyba oprócz tego Cyrexa są jeszcze jakieś inne skiny. Na jakichś procentach. Ta, inne emeczki widzę przelatują. O kurde, nie gadaj! Czekaj.
Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Wygrałem bitwę. Jestem złotówkę na proficie. Ja pierdzielę. Widzowie, <laughs> to jest kabaret, nie? Udało się wygrać. Dobra. Nie będę tego komentował. Lecimy. 3 gigabuły. 50 zł. O kurczę, jest akaczyk w dobrym stanie. Jakby był. No, niestety na minus. Niestety na minus. Kurczę, no lecimy w dół. Lecimy w dół, ale jeszcze raz tą gigabułę bym otworzył. Jest tutaj gloczek. Może on będzie droższy. Znowu na minus, niestety, ale... Nie. Ale... Nie. Idę, uciekam, uciekam z tej skrzynki. Uciekam i spróbuję może teraz Summer Case'a. Go aż tak sporo nie otwierałem, tak szczerze powiedziawszy. Nie jest on taki zły, z tego co tutaj widzę. Zobaczymy. Dwie skrzynie. Jest gloczek, który nam zdecydowanie dupę ratuje, bo ten... O proszę bardzo, jednak nie aż tak, bo ta Nawaja nie jest o wiele droższa, o wiele tańsza niż ten gloczek jednak się okazało. No to jeszcze raz Summer Case. Dawaj, coś, no potrzebujemy jakiegoś przebłysku, jakiegoś naprawdę konkretnego skina, żeby ten challenge zrobić. No nie leci nam totalnie nic i lecimy w dół. I lecimy w dół i jesteśmy już niestety na bardzo dużym minusie, dlatego ratujemy się tu jakąś bitwą. 3% nie, nie wkładam tu procentówki. Włożę sobie pyk, pyk, pyk i pyk. Coś takiego, taką bitwę. 4 skrzynie. No i musimy ją wygrać. Musimy ją, widzowie, tutaj na odcinku wygrać. A wupka. Aha, tańsza. Aha. Oj, to też tańsze. No niestety, bitwy, które są najważniejsze, przegrywamy jak zwykle, nie? Jak zwykle. A może ostatnia skrzynka jakoś poratuje? Nie. No nie dałoby nic. Dobra, mamy słoneczko. Pierdzielmy to i zobaczmy, co z tego dostaniemy jeszcze. Okej, ty, czekajcie. Dobra, wrzućmy tak. Pyk. I jeszcze to, co nam zostało. No i z tego mamy 200 zł. Dobra. Patrzcie teraz. Patrzcie teraz. Robimy kosę. Tak się robi kosę, nie? Tak się robi kosę, widzowie. Uno momento, por favor. Underdog. Jedziemy. Skoro przegrywam wszystkie bitwy, to underdog jest tu jak najbardziej odpowiedni. Dodaję boty. I robimy comeback. Tak zwany.
Pierwszy z rozdania nic. Jeszcze sporo skrzyniek. Jeszcze sporo, dawaj, dawaj. Jeden Marble Fade'ik i potem 50 na 50 wygrywamy. I jeszcze coś może tu dzisiaj pokręcimy. Ostatnia szansa na tym odcinku. No starałem się jak mogłem. No jest zakaczyk. I ostatnie. Ostatnie rozdanie. No i teraz 50 na 50. Pewnie to wygram, bo bitwa na minus to dając życie, no to moje szczęście wygrana. <laughs> Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak jest. Dobra, no to pojedynczo wchodzę w tą skrzynię. Po raz pierwszy. Niestety nic. No to już jest takie, widzowie, chwytanie się brzytwy, nie? To już jest... O kurcze. A kaczyk. O 52 zł, ty. Może nam ta kosa wyleci tu. Przy dobrych wiatrach. Jeszcze troszeczkę tych skrzynek otworzymy. Może nam tutaj ta kosa na procentówce, no na takim gigantycznym farcie. No dzisiaj nic farta nie ma. Dzisiaj nic totalnie farta nie ma. Ani skrzyneczki, jak mogliście zauważyć, ani bitwy. Pasmo niepowodzeń w moim życiu. Pasmo niepowodzeń. Lecimy z koksem. Ostatnie skrzynie. I jak nie oddadzą, to trzeba się po prostu żegnać i spać. W ogóle ten odcineczek też o późnej godzinie wleci. Ostatnia skrzynia, widzowie. Niestety. To koniec. Dziękuję ślicznie, że oglądaliście ten odcinek. Ja pierdzielę. Szeliga. Szeliga. Dziękuję ślicznie, widzowie. Pamiętajcie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, kod adiksoon, możecie tu sobie zgarnąć skinki. Na